No, przy takiej pogodzie to niestety długo się tutaj nie wytrzyma. Następnie po, no, jest wystawa, którą można zwiedzać, ale też ta pogoda nie zachęca. Miejmy nadzieję, że jeszcze przeleci. No i później jest planowana zabawa ludowa tutaj w, w remizy.
Dnia nie należy chwalić rano, tylko po zachodzie słońca. Za wcześnie ksiądz Mirosław pochwalił, że piękna pogoda. No i zaczęło zaraz padać po jego pochwaleniu. Ale tak jak i w życiu rolnika, kiedy mu jest bardzo pogoda potrzebna, słońce, to wtedy mu leje. A więc taki dzień przeżywamy, jak często w ciągu roku, kiedy to pracujemy na polu. Ale dziękujemy i za deszcz, bo na pewno on jest też potrzebny. Teraz przyjmijmy na koniec błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Idźcie, ofiara spełniona.
Może coś o tym i
Kierowca, kierowca niech odjedzie tym polonezem. Prosimy o przejście tutaj od strony ulicy, żeby mogły delegacje z wieńcami wejść.
Niesiemy tych gostomskich stron, żeby dobrze plonowało po sto Wydało, plon niesiemy plon z tych gostomskich stron. Ty poranną wioskę, poranny kokotko, robimy dożynki w gostomskim ogródku. Dożynki, dożynki, wieniec dożynkowy, obrodziła zboże, będzie chlebek nowy. Będzie chlebek żyta, bułeczki z pszenicy, dożynkowy wieniec niosą przodownicy. Wyjdź, gospodarzu, wyjdź do nas, bo jak nie wyjdziesz, toż po nas. Wyjdź, gospodarzu, na ganek, bo ci niesiemy nasz wianek. O mój gospodarzu, te prawda, niesiemy ci wianek ze złota.
Ej, Przemek.
Niesiemy ci wianek ze złota. Tych pól gostomskich i ziemi ojczystej. Te nasze kombajny tak świetnie chodziły i to nasze zboże wszystko wymłóciły. Zboże wymłócone, słoma sprasowana, a my pośpiewamy od samego rana.
Ej, zgadnij, kto przyjechał. Siedlecki. Kombajn.
Żniwa zakończone, plony pozbierane, dziękujemy wszystkim za wspólne działanie.
Oho, widzę. Widzisz?
Gospodarzu, w dzielnicy, bo ci rolnictwo trwało wiecznie. A przyjdzie cała wieś Gostomia, a żeby pan burmistrz nie zapomniał o nas. Miasta serdeczne dzięki, że naszej Gostomii zrobili dożynki.
Nasz pot, nasza praca, nasze y, wielkie nadzieje, y, trud, czasem y, nasze troski i zdarania. Y, chcemy, żebyście podzielili ten chleb wśród nas tutaj wszystkich obecnych i żeby to był symbol y, tego, żeby tego chleba nie brakowało y, nikomu, kto go potrzebuje, a potrzebują go wszyscy. Tak dzielcie, żeby wystarczyło dla wszystkich.
Patrz, kombajn jest ustawiony.
Szczęść Boże.
Wspólnie z ojcem Gwardianem serdecznie dziękuję za te piękne, dorodne chleby z tegorocznych zbiorów, które są owocem waszej ciężkiej pracy i zapewniam, że ten chleb będzie sprawiedliwie dzielony i nikomu go nie zabraknie. Za chwilę tym chlebem podzielimy się wszyscy. Ustał trochę deszczyk, bo było planowane, że jednym chlebem podzielimy się wcześniej, ale deszcz uniemożliwił i za chwilę te obydwa chleby będą dzielone i będziemy się nimi łamać. No, fotoreporter, żeby ci nie zabrakło.
Ale pan nas nakręci? Nie dość, że gruby, to jeszcze je.
Jam chłop prosty, nieuczony, jam, jam chłop prosty, nieuczony, jam ukochał swe zagony, ziemię orzę i zasiewam, w wolnych chwilach pieśni śpiewam. Do koluśka, wino z nieba, do koluśka, bochen chleba, do koluśka, talar biały, do koluśka, świat ten cały. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Minęły złote żniwa, pora to szczęśliwa, kłosami błyszcząca, kosami dźwięcząca, hej żniwa, żniwa.
Żyto półkłosiste, szumne i srebrzyste, urząd cię dziś trzeba na sto bochni chleba, bo żniwa, żniwa.
Pszeniczko, pszenico, złocone masz lico, pięknie nam wyrastasz na bułki, na ciasta, w te żniwa, żniwa. Jęczmieniu mój, a ty czemuś tak wąsaty? Zrobią z ciebie kaszę w starym młynie naszym po żniwach, żniwach.
Trzeba rządź i owiec, trzeba rządź i owiec, da on koniom zdrowie, będzie dla odmiany i placek owsiany po żniwach żniwach. Minęły złote żniwa, stogów nam przybywa, nie żałuje ziarna, nasza ziemia czarna, w te żniwa żniwa. Koszą na polu kombajny, zapach siewny i urodzajny, powiążą snopy pod rusłem, zapachy żyzne i tłuste. Ustawią stertę kanciastą, zapach zboża i chwastów, wymłócą na młockarniach zapach zboża, zapach, zapach słomy i ziarna i znajdziemy w bułkach i w chlebach zapach ziemi, wiatru i nieba. Plon niesiemy plon, dożynkowy wieniec, złoto polskich zbóż, owoców rumieniec, kwiatów polskich tęczę na zielonym wieńcu, plon niesiemy plon ze stu różnych stron. Spod Giewontu z ciupagami, spod Krakowa w pawich piórach, spod Łowicza z zapaskami, w, koloro, w kolorowych dźwięcznych sznurach. Plon niesiemy plon ze stu różnych stron. Do Koluśka, płotu chaty, do Koluśka, same braty, do Koluśka, gniazda ptasie, do Koluśka, wszystko nasze. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Z gór Kieleckich, z Puszcz Kurpiowskich, z nad Bystrzycy, z nad Bałtyku plon niesiemy z całej Polski, z piosenkami i z muzyką. Plon niesiemy plon.
Dzisiaj jest święto ludowe, z pól plony zebrane już prawie, tłum ludzi, głowa przy głowie i strojak pióra pawie, plon niesiemy plon.
A oto pierwszy gospodarz, orkiestra, hymn narodowy, wspaniała jesienna pogoda i plon, nasz wspólny, ludowy, plon niesiemy plon.
Zbliża się przodownica i wręcza gospodarzowi wieniec, a w wieńcu pszenica i serca nasze. Jesteśmy gotowi, plon niesiemy plon.
Żeńcy niosą dzień wrześniowy, chleb i wieniec dożynkowy, a wiatr niesie pieśni ton, plon niesiemy plon.
Ja Radomiak, ty Radomiak, wszyscyśmy tu Radomiacy. Mamy soli, mamy chleba, mamy wszystko, co potrzeba. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la
Przypomnijmy sobie dzisiaj, jak dawniej było. Rolnik orze ziemię czarną i pod skibę rzuca ziarno. Zasiali rolnicy żyto, żyto, od końca do końca wszystko, wszystko. Zasiali rolnicy owies, owies, od końca do końca tak jest, tak jest.
Nad polem, nad polem, raz słonko, raz deszczyk, dziś właśnie roślinki malutkie nam zeszły.
Gdy dojrzały w polu kłosy, wtedy ludzie biorą kosy, koszą zboże od rana. Żniwiarzu, żniwiarzu, czy skosiłeś kłosy? Czy wystarczy ziarna?
Będzie chleba dosyć, skoszę zboża cały łan, młynarzowi zboże dam.
Młynarzu, młynarzu, daj nam mąki w worze.
Będzie mąki pełen wór, jak dostanę zboże.
Dokąd jadą wozy?
Do młyna za mąkę.
A co wiozą w workach?
Pszenicę na mąkę, młynarz mąkę zmiele pięknie jak należy. Będą białe bułki, będzie chlebek świeży. W młynie ziarno zmielę sam, piekarzowi mąkę dam. Szumi woda, młyn turkoce i sypią się ziarna. Będzie mączka śnieżno-biała i razowa czarna.
Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Jeszcze nam, jeszcze nam piekarza potrzeba. Piekarzu, piekarzu, upiecz bochen chleba. Z białej mąki będzie chleb, będzie chleba pełen sklep.
Oto plon naszego żniwa, bochen chleba, kosz pieczywa.
Patrzcie, ile rąk potrzeba, aby mieć kawałek chleba.
Piękne plony dało lato, dziękujemy wszystkim za to i prosimy na zabawę, która zacznie się niebawem.
Dziś zabawa, dziś dożynki, tańczą chłopcy i dziewczynki. Już lato odeszło i zboża już żęte, a jeszcze coś w słońcu się mieni. To w polu, to w lesie czerwienią się spuście, owoce, owoce jesieni. Idzie polem pani jesień, dary pól w koszyku niesie, daj owoców nam kropeczkę, Spróbujemy choć troszeczkę.
Bardzo kocham zapach chleba, ten co powstał w dzieży, upieczony w chłopskim piecu, gdy na stole leży. Wtedy moje serce tak bardzo urasta i uderza w mojej piersi niby młotem piasta.
Czas już kołacz żniwny, nie krajany nożem, podawany solą, na stół wasz położyć.
Czas połamać ręką też żniwny opłatek, tak po staropolsku za domu dostatek. Dzielcie ten chleb sprawiedliwie, dzielcie jak potrzeba, by na żadnym polskim stole nie zabrakło chleba.
Dziękujemy ślicznie dzieciom ze szkoły podstawowej w Woli Pobiedzińskiej, które przygotowała do występu pani Grotek. Dzieci otrzymują słodycze od organizatorów. A teraz, proszę Państwa, drogą ruszy korowód, którzy, który przygotowali rolnicy z Gostomi. Będzie tam więc rolnictwo zarówno współczesne, jak i przyszłościowe. Teraz Państwo proszę o ostrożność, żeby na drodze nie doszło do jakiegoś wypadku. Proszę nie przechodzić. Była orka, jest siew, oczywiście nowoczesny z płachty. Za chwilę będzie żniwiarz przygotowany do sprzętu. Kosa dziewiątka oczywiście. No ten od razu bierze i wpręży mury. No wygląda. A to już młotka, proszę Państwa. To nowoczesna młotka, tak? To jest przyszłość. To równo, równo. No to tak. No to już siano zbierają, zobaczcie, jak to szybko idzie. No i to jest przeszłość polskiego rolnictwa.
Pług A do S K R-u do remontu jedzie z nim. Czyli brony. Więc uwaga. I bronują. No jak już rola przygotowana, zabronowana, to oczywiście siewą. No w związku z tym siewnik proszę. Ciekawe, czy mają ziarno w tym siewniku. Ale tak się szybko, tam duży ziarno już na to już to już przyjdzie. Żeby tak w rzeczywistości szybko rosło tak może. Zboże skoszone, wymłócone, to teraz trzeba pozbierać słomę, w związku z tym prasa. Tylko coś tam na pusto tą prasą jedzie. Włączcie tą prasę, przyjacielu, włącz ją. No, a na końcu, proszę Państwa, straż ogniowa, nowoczesny sprzęt ogniowy. Pozwoli wrócimy przyjaciele. Wracamy w dół. Teraz uciekamy. Halo! No, teraz to się bawić nie chce. Trzeba było benzyną trochę.
No, żeby nie prysnął tutaj, da.
Panie i panowie,
Gościa.